O i to się nazywa stolarz. Stolarz pracujący. Możemy zejść teraz do jego rezydencji i... Pamiętajcie jednak, aby przed rozmową z nim oczyścić ruiny z potworów. <laughs> Dziękuję za pożyczenie mi tych narzędzi. Teraz wreszcie mogę zabrać się do pracy. Chyba zacznę od ruin. Dalej, Lenie! Tak jest, szefie! I pomocnicy stolarza wyruszają z nim do ruin, aby je naprawić! Jej! W końcu ruiny będą przytulnym miejscem. Może położą tam jakieś puchowe dywany, mahoniowe szafki, piękne hebanowe półki. Albo zostawią wielką dziurę w podłodze. Nie, nie skończyliście! Nie możemy naprawić miejsc, gdzie czają się potwory. <laughs> Zawołajcie nas, gdy ich się pozbędziecie. My załatwimy resztę. Dalej, Lenie! Tak jest, szefie! Tak, wy wygońcie potwory, posprzątajcie tu, załatajcie dziurę wielkości malucha na środku podłogi! Co za partactwo! Na szczęście załatane zostały inne dziury, które przedtem nie pozwalały nam przedostać się chociażby przez te drzwi. A za tymi drzwiami czają się oczywiście hordy nieumarłych. I również jest to nowy rodzaj przeciwników. Martwy i żniwiarz. Żaden z tych przeciwników nie jest specjalnie potężny i... No w zasadzie tyle. Załatwię ich dwoma, może trzema atakami obszarowymi. I na nieumarłych, zupełnie jak w Final Fantasy, lepiej działają ataki ogniste. Również to jest bardzo ciekawa rzecz, bo nie wiem dlaczego antypody 3 leczą tych nieumarłych. Chociaż ani ataki lodu, ani ataki ognia ich nie leczą, to antypody 3 ich leczą. Nie jestem pewien, czy tak samo jest z antypodami 2 i 1, ale nie chciało mi się sprawdzać. O, Eli poznaje Flarę! No i właśnie poznano technikę antypody 3. To jest bardzo potężna technika, a Flara to jest najpotężniejszy atak ogniowy. Eli już się potężniejszego nie nauczy i pokażę wam go w tej walce. Naprawdę świetny atak i... Och, ludzie, zużywam całe mnóstwo many, ale jest tego warty. No, tutaj widoczne jest 5, ale pamiętajcie, że Eli ma założony złoty gwóźdź. Więc... A, animacja jest cudna, a obrażenia są jeszcze cudowniejsze. Po 3000 na łebka. Atakiem obszarowym <laughs> jest naprawdę świetny. Flara jest genialna. I dzięki tej flarze właśnie możemy przejść dalej przez te drzwi i zostać od razu zablokowanymi przez tą dziurę w podłodze. No, zdarza się. I ta dziura dalej jest dalej nie jest jeszcze załatana. Nie wiem dlaczego oni naprawiają tylko jedno piętro naraz. Nigdy, nigdy nie chce im się naprawiać dwóch piętr. Ej, oczyściłem dla ciebie ruiny, możesz teraz dokończyć tą pracę, która ci zalegała, a ja ci pomogłem, wiesz, i w ogóle, i... 2000! Co za zdzierstwo! Nie dość, że partaczysz, to jeszcze żądasz pieniędzy?
Ech, tak. Niestety najwidoczniej nasi stolarze, kiedy nie patrzyliśmy, przystąpili do jakichś związków zawodowych i teraz odmawiają pracy za Bóg zapłać. Chcą 2000 i zostawiają wszędzie dziury w podłodze. Bzdura, nie skończyliście, ale nie chcę mi się nad tym rozwodzić. Aj. I piętro oczywiście nie zostało naprawione, chociaż oczyściliśmy je i nie ma tam absolutnie żadnych potworów. Dalej są tu dziury, przez które nie możemy dostać się do drzwi. Ale za to została naprawiona piwnica, a piwnica, uwierzcie mi, interesuje nas o wiele bardziej. I to jest zbyt podniosły moment, żebym biegł, więc będę sobie powoli dreptał. Będę sobie powoli dreptał i dreptał i przez drzwi. I przez jeszcze jedne drzwi. I podejdziemy do nagrobka. Tu spoczywa Cyrus, głupiec, który odważył się zmierzyć z Magusem. Osobiście chciałbym mieć trochę inną inskrypcję na moim nagrobku, ale różne gusta bywają. Cyrusie, powróciłem. Dotrzymam danego ci słowa. I Ribit ostentacyjnie wyjął Masamune, aby przypieczętować swoją przysięgę. W jakiś nie... Cyrus? Cyrus! To trochę dziwne, ponieważ ten duch z przyszłości w ogóle nie przypomina Cyrusa. Nawet w najdrobniejszym stopniu, no może faktem, że obaj mają zbroję i pelerynę, ale to wszystko. Glenn, dziękuję, <laughs> że tu przyszedłeś. Drogi Cyrusie, pewnie zawiodłeś się na mnie. Przeciwnie, zaszedłeś daleko, mój przyjacielu. Kiedy Magus mnie pokonał, pomyślałem o tych wszystkich ludziach, których opuściłem. O królu Guardia, królowej Linii i oczywiście o tobie. Cyrus, twoje umiejętności i poświęcenie są wspaniałe. Teraz, kiedy wiem, że wszyscy są pod dobrą opieką, mogę w spokoju odejść. Ech, żegnaj, przyjacielu. Cyrusie, poczekaj! Ja... Zdążysz to powiedzieć szybko! Nie wahaj się! Królowa. Opiekuj się królową Linii. Żegnaj, Glenn. Cyrusie! Wybacz, Cyrusie.
Witam w następnym odcinku. Nie, trochę wycinałem, więc... Masamune? Tak, nosisz go w pochwie od jakichś 50 odcinków, nie powinieneś tak się dziwić. Uuu! Okej, zdarzało mu się już latać, ale nigdy bez powodu. I słyszymy podniosłą muzykę. I szczebetliwy śmiech. Ej, ja to zazwyczaj mówię. <laughs> Kradną mi tekst! Gra kradnie mi mój własny tekst, którego często nadużywam. <laughs> Mniejsza z tym. Masa i Mune? Co wy tu robicie? Zadziwiające! Rzeczywiście, ta moc pochodzi chyba od bohatera. Trochę to metafizyczne. Co? Jesteście dwoma dziwnymi stworkami, które powstały z jakiejś chorej wyobraźni podczas snów ludzi z latającego zamczyska. Zostaliście przekuci w czerwony sztylet, który teraz jest ogromnym niebieskim mieczem, który ma pomóc pokonać kosmicznego stwora wysysającego energię z naszego świata. I was jeszcze coś dziwi. Widać to bzdura, że człowieka już nic nie może zadziwić. Tak, dusza ponad ciałem, Mune. Moja dusza? Każdy jakąś ma. Idziemy na całego! Pełna moc! Jeszcze więcej mocy! Nie wiem, jak można dać więcej mocy niż pełna, ale widocznie się udało. Tak! Na powrót dzierżymy Masamune. Potężna siła tryska z niego. Ach, prawdziwa osobowość Masamune. Cyrusie, twe marzenia spełnić obiecuję. Jakież smutne pożegnanie. Naprzód! I dumnie możemy stąd odejść. Ale najpierw sprawdźmy inskrypcję na nagrobku. Tu spoczywa Cyrus, pomszczony przez swego przyjaciela Glena. Ach, pewnie to nie byłoby takie podniosłe, gdyby temu wszystkiemu nie towarzyszyła ta melodia. Ale kij tam w oko wszystkiemu, to jest świetne! I teraz spójrzmy do ekwipunku, bo to jest jeszcze lepsze. Z powrotem mamy Masamune, który ma 181 punktów obrażeń. Z powrotem Masamune jest najlepszym mieczem Ribita, a nie żaden błyszczący mieczek zakupiony na jakimś bazarku prehistorycznych ludzi. Nie, to Masamune. To Masamune, który Na którego wykucie musiano <laughs> wylać mnóstwo <laughs> potu, krwi i łez, który my zdobyliśmy walcząc, o niego i teraz przebudził się, ujawniając swą prawdziwą moc. I z powrotem możemy również założyć medal bohatera. Tak. Ribit z powrotem jest naszym dumnym rycerzem. Nie, nie biegamy. To jest zbyt dumny moment, abyśmy biegli. Teraz idziemy dumnie. Z podniesionym czołem i teraz możemy biec. Ach, tak, przepraszam, naprawdę zmęczony jestem. <laughs> Naprawdę zmęczony jestem. Niestety piętro nie zostało jeszcze naprawione. Chciałbym zakończyć ten odcinek właśnie takim podniosłym akcentem. Bardzo lubię kończyć odcinki podniosłym akcentem, ale niestety tym razem nie jest mi to dane. A być może teraz wyjdzie zakończenie odcinka. To by było super. Na razie <laughs> jednak musimy zajść do rezydencji i poprosić tego... Tak, i znowu zabiera nam 2000 sztuk złota. Ach. Zostawia dziury w podłodze. Wszystko partaczy. Naprawi jedną rzecz i z powrotem żąda więcej. Poza tym, jak u licha stolarz naprawia murowane podłogi?